Halo, hej, cześć, siemano, z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcinku z Farming Simulator dziewiętnaście Seasons. E, już chciałem powiedzieć piętnaście, tak z przyzwyczajenia. E, witam was w tego typu w następnym odcinku, tak, witam. Em, co mogę dodać? Siema Pimpek. E, co mogę dodać? Dawno nie było tej serii, wiem. E, przepraszam, od razu tak mówię na wstępie, jak może mi troszeczkę grę ścinać, ale to jest spowodowane, gdyż iż, ponieważ, dobra, nieważne, e, ale no trochę za dużo modów, znowu muszę pousuwać trochę. E, tak, ale dzisiaj będziemy sobie robili taką akcję orkę, bo kurde, yy, muszę troszeczkę tutaj zapytać się, dlaczego tak rzadko sezony są, bo kurde, ja tutaj nie chcę co odcinek robić. To był taki wyjątek, że robiłem dwa odcinki, kurde, z akcji obornik tam wtedy. Yy, kurde, bo jeszcze... Oj. Tutaj już zacząłem orać trochę. Tyle, żem się, kurde, yy, narobił. O, wymaga wapna jeszcze właśnie. Jeszcze będziemy yy, rozrzucali wapno w którymś odcinku, muszę pamiętać o tym. Na to pole tutaj i jeszcze gdzieś, yy, gdzieś, gdzie nie jest zaorane jeszcze. Yy, no, a tutaj wszystkie pola w sumie mamy obrobione. Tutaj mamy zaorane, tutaj mamy skultywowane całe poletko. Yy, będzie wymagało zaorania niedługo, ale to cóż, tutaj gdzieś nie mieliśmy jeszcze. Ja sobie tak trochę tutaj pobiegam, a nie, dobra, tutaj jest zaorane. Ty kurde, ty to musimy, bo prawie wszystkie pola wymagają wapna, tutaj to nie. O, a to już tutaj wymaga, nie, to nie wymaga. To też nie wymaga. Te dwa wymagają, ale no tutaj już kurde ten kawałek to jeszcze nie zaorałem, bo to już zacząłem orkę. Yy, a dzisiaj jedziemy takie zaorać pole, takie nieużytki, że tak to nazwę. Yy, no. Eee, o, się tu błocko, bło, błocko zrobiło. Eee, czy coś się zmieniło od poprzedniego odcinka na gospie, jakoś jakieś pojazdy? Eee, B M W jest, eee, tak, nieważne, mam dwa auta. Nie pytajcie dlaczego tak się ba-, tak kurde sobie po prostu, żeby sobie były. A tutaj to tak za bardzo się chyba nic nie zmieniło, tak poza tym. Eee, no, mam tego moda, yy, na serwisowanie maszyn. I ogólnie nie wiem, czy to przez tą, przez dzisiaj z takim sprzętem będziemy robić, nie wiem, czy przez, czy to przez ten, przez tego moda mi tak laguje, mam takie wrażenie, że zaraz jak go kupiłem, że to przez tego moda, ale ogólnie kiedyś jak patrzyłem w logu, wtedy co miałem ten problem z dziewiętnastką, co niestety tych wykopów nie dokończyliśmy i już nie dokończyłem, yy, no. Yy, to wtedy dlatego ten save wyglądał trochę inaczej, bo Bo to był save tak jakby jeszcze tam trochę do tyłu cofnięty, bo, bo właśnie przez tego moda mi jakoś, nie wiem, wcześniej grę wykrzaczyło, także chyba go będę musiał odinstalować, ale podoba mi się ten Ursus, także dzisiaj sobie nim popracujemy i pojedziemy sobie na pole. Tak.
Światła sobie tu włączymy, to nie piętnastka, że teraz mi grę wykrzaczy. Także nie muszę się martwić. Kierunkowskaz. Ło, no, no, no. Tutaj jest ruch, bo w piętnastce nie ma, w sensie nie, nie, że jest wyłączony, ale po prostu nie ma go na mapie. Na Podkarpaciu. To jest taka, myślę, jedyna rzecz, którą bym dodał do Podkarpacia, jakby, no, jakbym miał tą mapę jakoś modyfikować czy coś, a tak to, to myślę, że jest git mapa, tylko teraz muszę sobie przypomnieć, czy ja dobrze jadę. Nie jestem pewien. Zobaczymy, czy dobrze jadę. Mm. Dobra, czyli tutaj trzeba jechać, okej, dobra. To wszystko jasne, to już wiem, gdzie muszę jechać. Kurde, kierunkowskaza nie dałem, mówi się trudno. Tutaj też takie pola są. Kolonia, no tak gram na tej kolonii, bo już wam mówiłem, nie chcę mapy zmieniać. Szczerze nie wiem, czy nie nagrałbym coś jeszcze, jakbym miał bardzo ochotę na farminga, yy, żeby nagrywać jeszcze, to zrobiłbym taką serię, tak jak sezony tutaj poboczną, taki powiedzmy drugi sezon. Można tak powiedzieć w cudzysłowie drugi sezon. No tutaj też jadę dokończyć, bo zacząłem orkę, ale nie skończyłem jeszcze, także trzeba się tutaj ustawić i jedziemy dalej. I ja będę w tym czasie dokończę to, co mówiłem, bo kurde yy, nie nadążę mówić. O, dobra. Elegancko niech będzie tak. Ruszamy i jedziemy. Dobra, a ja będę w tym czasie mówił. I ogólnie teraz chciałbym powrócić z tym sezonem drugim Minecraft Survival, sezonem drugim. Sezon drugi to już był ile czasu temu, kurde, Hawajes. Yy, chciałbym zrobić sezon trzeci Minecraft Survival. Minecraft jakiś na modach, coś to nie wiem, sezon trzeci, nie wiem, czy bym robił za tabaka sezon trzeci. Na razie myślę, że robiłbym na pewno yy, Minecraft Survival, bo dawno nie było. Bardzo dawno, także no. Jak chodzi o takie moje plany, no to tak jak mówiłem, chciałbym troszeczkę, yy, by moje materiały były lepszej jakości, może o tak bym to nazwał. Lepszej jakości, żeby moje materiały były, bo no są róż <laughs> różne. No po prostu wiecie, różnie to bywa. Chciałbym te filmy tak wiecie trochę montować i w ogóle, żeby to troszeczkę jednak, no, yy, jakoś, żeby nie stać w miejscu, z jakością też. O, co się dzieje? Ale teraz laga miałem wielkiego, kurde. Na nagraniu pewnie też będzie widać raczej. Kurde, ale ścinki teraz miałem. Muszę tu uważać.
No, dużo tego tutaj pola nie zostało, także szybko pójdzie. Tutaj widzę, że takie mijaki miałem, to może sobie zrobię takiego poprzeczniaka przejadę. Takiego poprzeczniaka szybkiego przejedziemy w tamtą stronę, jak już i tak muszę tam podjechać. No. Yy, I co jeszcze mogę powiedzieć, to yy, no, chciałbym też jakieś więcej gierek ponagrywać, ale to zobaczymy. Bo teraz yy, będą znowu Cityski za darmo, zrobiłem może drugie podejście, bo tam mi nie szło, pamiętam, jak nagrałem odcinek. Może takie sensowniejsze, bo mi się coś udało, yy, wiecie, lepiej. Yy, I co tam jeszcze? Yy, tak myślę, że hmm, można by zrobić, ym, ym, co to miałem powiedzieć? A, no można by zrobić ogólnie ym, też jakąś nową serię, coś bym wymyślił z jakiejś gry, nie wiem, kurde. Następnej serii z Minecrafta nie chciałbym robić. Jeszcze z takich starych serii, których, które kie-, oj, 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 kurde, przepraszam. Jeszcze z takich starych serii, których nie, kiedyś nie dokończyłem. Mamy coś takiego jak Minecraft Nether, nie wiem, czy ktoś pamięta. No to była taka seria, wiecie, dwa tysiące dwudziesty, takie pierwsze let's playe moje. Nagrywałem takie seriowe, bo wcześniej takie no starałem jakieś na przykład aktualizację Minecrafta, robiłem jakieś tam odcinki nowego, tam parę odcinków było. I no tak nie miałem jeszcze pomysłu na kanał oprócz tej serii The Pirate, która była już odpalona chyba wtedy, jak dobrze pamiętam. I no, i Minecraft Survival sezon pierwszy nie będę go dokończał, mimo że mam w sumie tego save'a. Ale no nie będę go dokończał po prostu, bo, bo nie. <laughs> Bo już zrobiliśmy ten sentymentalny powrót i w ogóle i, i no. I kurde, wiem, przepraszam, że kurczę tyle czasu yy, nie było Minecrafta, także Minecraft sezon drugi będzie czekał dosyć długo na swojego następcę, w przeciwieństwie do sezonu pierwszego. I tak jak już mówiłem, może z sezonu bym też ogarnął jakąś nową serię, widzowie. Bo byłoby spoko, nie powiem, że nie. Oj, lagi, lagi, lagi. No tak, już, tak jak już mówiłem, spoko ten mod, ale nie wiem, czy on mi tak ścina, czy w tej kabinie nic za bardzo nie widać, bo akurat ten słupek jest z drzwiami, akurat jak mam się ob-, jakbym miał się obejrzeć, kurde, czy coś nie jedzie. Dobra. Widzę, że to pole całe pójdzie.
<coughs> Oj, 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 przepraszam. Nie no, Gesundheit, tak? Yy, no. Yy, nie chciałem. Co ja miałem jeszcze powiedzieć, tak myślę. Mm. Ym, em, em, em. No właśnie, widzowie. Ogólnie, tak jak już mówiłem, nie będę to już mówiłem w sumie w odcinku z Farmingu, chciałbym ogólnie troszeczkę bardziej uroz-, urozmaicać ten kanał, bo teraz aktualnie lecimy, mamy tak zwanego Speeda Polish Farma i w sumie ten Speed Polish Farma, kurde, nie ukrywam, że szczerze, jak wrzuciłem, nie pamiętam, ten odcinek coś epizod drugi, czy coś w tym stylu, to miało już być taka, wiecie, końcówka Polish Farma. Chciałem go już kończyć, bo miałem robić w sumie sezon drugi w dziewiętnaście, tak, dobrze słyszycie, na jakiejś innej polskiej mapie i być może multiplayer miało takie coś istnieć, ale no nie wyszło po prostu, także o, drzewo ukradli, także po prostu nie wyszło. W sumie może i dobrze, bo myślę, że powstanie masny sezon pierwszy, także może to nie będą jakieś bardzo rozwojowe filmy, bo szczerze powielam to, co kiedyś robiło wiele youtuberów w sumie, i to wiecie, piętnastka to już kurde i Mafia Solec do tej pory to robi w nowych farmingach, takie wiecie, serie alo fabularne, takie wiecie, serie i, i kurde Kabot robił serię i to sporo ludzi robiło serię y, z farminga, także powiedzmy pobieram to, co kiedyś inni robili, także to nic nowego nie jest, ale staram się to też zrobić y, na swój sposób, także wiecie, y, no. Także myślę, że staram się też coś oddać od siebie, no i myślę, że stary Hawajes byłby z siebie dumny czy coś w tym stylu, bo chciałem taką serię zrobić, ba taką retro. Kurde, w sumie w nazwie tej serii brakuje właśnie słowa retro, ale to na zakończenie serii może zaktualizuję playlistę, że tak to nazwę. Ale to jest po prostu Polish Farm i tyle, tak. Yy, no. I co jeszcze mogę powiedzieć, to ym, M, M, M. Jeszcze mogę powiedzieć, myślę, że o, tu jeszcze, kurde. A propos, zapomniałem, szybka miniaturka będzie o taka, fajna.
Do... Kurde, jeszcze ostatnio nie wiem, czy wam mówiłem, ale mam troszeczkę, kurczę, problemy z dyskiem. Co mi się migacz włączył? Nie. Yy, mam ostatnio trochę problemy z dyskiem, w sensie miejsca mi zaczęło brakować na tym dysku głównym, także nie wiem, tam pousuwałem parę aplikacji, ale chodzi o to, że ja zawsze, kurde, potrzebuję troszeczkę taką przestrzeń, teraz ta przestrzeń się coś tam naprawiło, bo obecnie mam, yy, sprawdzałem jeszcze przed nagraniem, mam yy, dziesięć gigabajtów, nie, dziesięć, tak, dziesięć giga wolnego miejsca na dysku, ale ta przestrzeń to tak zawsze dwadzieścia siedem, dwadzieścia, siedemnaście giga, albo pojadę tu. A to wszystko po to po prostu, żeby, jak wiecie, bo materiał swój jak nagrywam sam też swoje waży, dlatego nie mogę mieć pełnego dysku. Yy, no a na drugi dysk to wiecie, coś mi się zapisuje, wiecie, z automatu, ja tak bym wolałbym nie tego, yy, no, nie, nie ingerować po prostu w to. Także no, jedziemy, kurde. I myślę, że jeszcze yy, dzisiaj nie będziemy tego robili, ale zostawimy sobie tutaj oto pięknego Ursusa dziewięćset czternaście tutaj i go sobie zgasimy, niech sobie tu stoi. Tutaj sześćdziesiątka też jest. Yy, też niech stoi. W sumie fajnie, podoba mi się, kurde, ładnie mi to tutaj wyszło. Ten tur bardzo według mnie pasuje do tego Ursusa, yy, do sześćdziesiątki, Mafisolec. Tak, kurde, i myślę, że yy, żeby nie no, sześćdziesiąt, trzydzieści sobie odpalę, bo ta, ta trzydziestka mi się zarąbista, podoba mi się. Nawet mam, mogę rzec, że jest troszkę, niewiele, ale jest troszkę lepsza od tej z piętnastki. Także no, myślę, że tutaj dobra robota, bo przez długi czas grałem dziewiętnastkę, nie mogłem znaleźć dobrej, porządnie zrobionej trzydziestki. Kurde. Także myślę, że zarąbiście. O, kolorystycznie pasuje, hehe. Ło, co tu się popsuło? Chciałem tak to wyprowadzić, ale widzę, że, ty, że przedni zaczep nie działa, dlatego zapniemy pod tył, bo sześćdziesiątka z tym nie będzie jeździć oczywiście, ale no, teraz działa lizak. Prr, wolniej. Obroty skaczą.
Powoli, powoli wyprowadzimy to. Takie coś mam rozrzutnik nawozu. I będziemy może nie, niekoniecznie trzydziestką, a sześćdziesiątkę sobie weźmiemy pod to. Będziemy po prostu sobie tym rozrzucać nawóz. Spoko by było, jakbym znalazł coś podobnego do piętnastki w sumie, bo nie no, ja tam mam ten do, do rozrzucania nawozu, on nie jest jakiś duży. To się pojemny jest, ale nie jest taki, wiecie, za duży, to tak. A nie wiem, kurde, tam w piętnastce to wiecie, nie mam co porównywać, bo to swój, też wiecie, troszeczkę inne mody. No. Wiecie, piętnastka, dziewiętnastka to jest jednak trochę różnica, myślę. No, niech se będzie, o, trochę tu sobie siły użyjemy, no tutaj tych drzwi nie będę potrzebował, to... Yy, sobie wjedziemy, yy, tam była sześćdziesiątka i trzydziestka właśnie, kurde. No ja ją tam wprowadzę, ale obecnie mam na razie dwa ciągniki, bo dziewięćset czternaście jest wypożyczona. Tak sobie ją wziąłem w ramach dzisiejszego odcinka do tego pługa czwórki. sześćdziesiątka niby też sobie daje radę, ale ta orka poszła szybciej po prostu, bo sześćdziesiątka chyba tam siedem na godzinę. Także trochę wolno to ora. No, o tutaj cegła fajna. A tutaj się te, te baguje się, bo to, to tutaj jest i kurde, ja tego nie mogę tak przestawić dobrze. Z maszyn to tutaj ta odśnieżarka jest. Myślę, że zrobię sobie odcinek z odśnieżania śniegu, jak dotrwamy. Bo pora roku na razie jest późna jesień i nie będę na razie przewijał, bo, bo niestety, no, bo nie mogę po prostu. Myślę, że to będzie miało swój klimat też. Na przykład jak będzie wczesna zima, to sobie pojedziemy po drzewo do lasu, czy coś w tym stylu. Swój klimat będzie miało i, i no, jak będzie taka zima, wiecie, w pełni, to sobie tutaj yy, odśnieżarką poodśnieżamy, podszczepimy to, nie wiem, czy tam do sześćdziesiątki, czy e, nie pamiętam, jakie to tam miała, jakie to tam miało wymagania e, względem koni mechanicznych, ale się dowiem, no. I co, ja widzowie jadę teraz na przejażdżkę Borewiczem. Tak, odpalam pierdzielonela. O! Nie chciał zapalić za pierwszym. Dobra. Odpalam. I myślę, że nie będę przedłużał, żeby ten odcinek też nie trwał zbyt długo, żeby mi się zdążył elegancko przesłać. Także co, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Ja byłem Hawajes, wy byliście wy i widzimy się w następnym odcinku z Farming Simulator dziewiętnaście Seasons. Elo!